Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam drugą część mojej hodowli, a więc zaczynamy. Zacznijmy może od tej sporej ilości próbówek. To jest Manica rubida, czyli moja ulubiona polska mrówka, Kolonia Camponotus cruentatus. Jest królowa i jedna robotnica. Jak widać, w gnieździe też się zmieniło dużo. To są moje tetramorium. Właśnie mam z nimi taki problem, że jak widać, właśnie wysypałam je tutaj, żeby się wprowadziły do tego gniazda, ale zrobiły coś innego. Wprowadziły się tu, ale niestety przegryzły gąbkę i teraz mam problem, bo nie wiem, co zrobić. Nie mam im jak nawadniać. O, jedna mi tu chodzi nawet. No i nie wiem po prostu, co robić. Nie mam też gniazda odpowiedniej wielkości, więc prawdopodobnie będę musiała je kupić. Chyba że ktoś z Was wie, co zrobić, to niech napisze w komentarzach. Bo chciałam to zrobić tak, żeby to gniazdo później, jak one się wniosą, połączyć tutaj. Tylko może zamknę, żeby nie uciekły. Jest fluon, ale one potrafią po nim przejść. I po prostu później zrobić wystrój na arenie. Jednak tego się nie da, no bo jak teraz to gniazdo wyjmę i połączę, to one wyjdą. Pewnie teraz spytacie, dlaczego od razu nie połączyłam tego gniazda, żeby było poza areną. Ponieważ wiem, że one by zaczynały znosić sobie kawałeczki piasku czy tej ziemi i musiałyby najpierw ten mostek, który bym im zrobiła do przejścia, które by było tutaj, musiałyby najpierw idealnie każdym ziarenkiem piasku uzupełnić, żeby ten mostek był idealnie gładki, równomierny w każdym miejscu. I zanim one by to zrobiły, no to już by zdążyły wyschnąć i nie przeżyć. Wiem, bo już tak raz miałam, więc dlatego zrobiłam w ten sposób. To jest moja kupiona Manica rubida. Jak widać, ma już bardzo duże larwy i mam nadzieję, że ich nie zje. I niedługo będą poczwarki, a z nich pierwsze robotnice.
U kolonii Formica cinerea, tej większej, też się trochę zmieniło. Jest więcej mrówek. I niedługo planuję je przenieść do formikarium. I niedługo planuję je przenieść do małego formikarium. Ponieważ próbówka jest dosyć brudna, więc to jest dodatkowy powód, że chcę je przenieść. Niestety Wam więcej nie pokażę, bo próbówka jest dosyć brudna. O, właśnie w paludarium wyszła ta kruszczyca afrykańska. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ jej dawno nie widziałam, ponieważ widziałam ją wtedy, kiedy ją tu włożyłam. U Formica sanguinea zmieniło się bardzo niewiele, bo prawie że nic. Dorzuciłam im parę poczwarek Formica fusca i wyszła jedna robotnica, która jest tam. U Camponotus ligniperda zmieniło się wiele. Pojawiło się kilka nowych robotnic oraz dużo potomstwa. Bardzo mi się podoba ten gatunek. Teraz nie widać całej kolonii, ponieważ połowa jej siedzi właśnie tu, a tu jest czarna taśma, więc nic nie widać. Kupiłam sobie ślimaka afrykańskiego. Jest bardzo duży, jednak na razie się nam nie pokaże, bo się schował. O, ale jest taki. A będzie jeszcze większy. Ale nie ma co tu pokazywać, bo się schował. To, co zobaczycie zaraz, to jest filmik, który nagrałam od razu po wpuszczeniu go do tego pojemnika. Polyrhachis dives dobudowały sobie kolejną część gniazda, która jest tutaj. Ponieważ teraz jest cieplej, no to już nie trzeba ich dogrzewać i one robią gniazdo tu. Są to bardzo piękne mrówki.
A to mój nowy pająk, czyli spachacz zielony. Złapałam go niedawno w szkole. Jest bardzo ładny. Niestety nie wiem, czy to jest samiec, czy samica. Ale ładny. Tylko bardzo ciężko się go łapało. Jest bardzo szybki. Jak go tutaj przykładałam, to prawie mi uciekł. Nie pokażę go od góry. Niestety nie pokażę go inaczej, muszę przez pojemnik, bo jak wiadomo jest szybki i mi ucieknie. A tego bym nie chciała. Jak widać, skakun królewski siedzi w pajęczynie i prawdopodobnie śpi albo przygotowuje się do wylinki, więc teraz go Wam nie pokażę. Mogę pokazać jedynie tyle. A to moje kruszczyce afrykańskie. Zamówiłam sobie 6 sztuk. Jedna jest w paludarium wielogatunkowym, a 5 włożyłam do terrarium. Są bardzo ładne. I są tej wielkości. Niedawno złapałam takiego skakuna. Niestety nie wiem, co to dokładnie za skakun, ale jest bardzo, bardzo mały. Teraz możecie dokładnie zobaczyć, jaki on jest mały. U mojej modliszki Sphodromantis viridis nie zmieniło się wiele. To znaczy nie zmieniło się wiele w jej tubie, ponieważ nie zmieniło się nic, ale złożyła drugi kokon. To jest pierwszy kokon, z którego niestety jeszcze nic nie wyszło, a tam jest drugi kokon. I tak wygląda cały inkubator. Niedawno złapałam również takiego kątnika, który złożył kokon, więc wiadomo, że jest to samica. Złapałam ją w szkole. Jak widać, jest bardzo duża. I chyba chciała mi palca zaatakować, ale tego nie zrobiła. Ale możemy ją nakarmić. I od razu.
I teraz będzie jeść tego świerszcza bardzo długo. A to mój drugi kątnik i jest to samiec. Też jest bardzo ładny. I zrobił sobie bardzo ładną pajęczynę. Złapałam też samicę takiego pająka, która miała kokon. I z tego kokonu wyszło bardzo dużo młodych pająków, które ją zjadają. Taki gatunek. Ale one są bardzo małe. Mają chyba milimetr. Właśnie one wyszły dzisiaj z tego kokonu. Kulanek nadal jest sporo, chociaż większą część wrzuciłam do paludarium. I tu jest karmówka, więc nie ma co pokazywać, bo to tylko karmówka. Ale mogę pokazać karaczany jawanika, ponieważ są bardzo ładne i syczą. Postaram się, żebyście to usłyszeli. Wiem, że nie było widać, bo musiałam go podstawić do mikrofonu. Kupiłam je dla gekonów, ale się okazały za duże, więc po prostu je tak hoduję. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.